Sąsiedztwo. Temat wszystkim znany, ale czy praktykowany? Sytuacja na świecie oraz izolacja ostatnich miesięcy nie sprzyja budowaniu relacji, ale jest to dobry moment, by o tym porozmawiać. Już od 22 do 28 listopada zapraszamy na kolejną cyfrową edycję Outriders Festival, na której poruszymy temat bycia sąsiadami. Zorganizowaliśmy dla Was spotkania oraz rozmowy na żywo z ekspertami zajmującymi się ekologią, ornitologią, sytuacją w Afganistanie czy związkami interabilistycznymi. Spotkacie się m.in. z Kasią Wągrowską, Agatą Tomaszewską, Wojtkiem Sawickim, Jagodą Grondecką, Stanisławem Łubieńskim czy Młodzieżowym Strajkiem Klimatycznym. Na przygotowanej przez nas platformie odbędą się premierowe pokazy filmów dokumentalnych, będzie też miejsce na wspólną wymianę doświadczeń. Weź udział w festiwalu i dołącz do klubu Outriders. Zapraszamy.